Partnerem programu jest LuxPav. To producent wysokiej jakości paneli ogrodzeniowych zabezpieczonych podwójną powłoką antykorozyjną. Jeśli poszukujesz trwałego i estetycznego, a zarazem ekonomicznego ogrodzenia, to zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Nie czekaj. Najniższe ceny w regionie.
Już po raz drugi Gminne Centrum Kultury i Biblioteka w Gowarczowie jest beneficjentem Krajowego Planu Odbudowy w dziedzinie kultury. Jednostka pozyskała środki na liczne projekty i zajęcia dla osób w każdym wieku. Jednym z ciekawszych działań planowanych przez GCKiB jest projekt o nazwie Z Legend Gowarczowskich.
Do końca lutego 2026 roku będziemy mieli szereg działań, który zwiększa kompetencje cyfrowe, ale też ekologiczne. I to są działania i dla naszej kadry, i dla pracowników. I finalnie będzie zarówno spektakl z legend gowarczowskich, Legenda o Niedźwiedziu, będzie taki spektakl lalki i aktora, który w styczniu będziemy wystawiać w naszej sali kameralnej, bądź też na terenie gminy, to jeszcze do ustalenia.
Ponadto prowadzone mają być rozmaite konkursy i zajęcia artystyczne. Działania obejmą mieszkańców gminy Gowarczów niezależnie od wieku, ponieważ przewidziano aktywności dla osób starszych, dla dzieci oraz międzypokoleniowe.
Tak naprawdę w zależności od tego, które działanie, będziemy tutaj informować o jakichś warsztatach, jest skierowane dosyć szeroko, bo tutaj zarówno dla dzieci i młodzieży, ale też dorośli mogą wziąć udział w tych naszych wydarzeniach. Przy warsztatach 3D, no to jest grupa międzypokoleniowa, przy warsztatach szycia, bo będziemy mieć takie spotkania, zielone spotkania, będą spotkania przy maszynach do szycia, gdzie też będziemy starać się zarówno szyć elementy, które będą nam potrzebne w scenografii i w ubiorach naszych lalek podczas spektaklu, ale też zwrócimy uwagę na to, że nasze stare ubrania możemy wykorzystać, a więc takie działanie właśnie z wykorzystaniem tekstyliów. To już jest działanie szerokie, międzypokoleniowe dla wszystkich chętnych, którzy będą chcieli się zgłosić w tym limicie osób, które będziemy mieć. Te działania będą otwarte i bezpłatne.
Na realizację tych działań Centrum Kultury pozyskało środki z KPO w kwocie ponad 43 tysiące złotych. Pełna wartość wynosi około 60 tysięcy złotych.